Witam wszystkich. Garażowa robota, Krzyś. Dzisiaj taki krótki live'ik niedzielny. Słuchajcie, zajmuję się konserwacją lamp. Moje lampy tak wyglądają. One są praktycznie jak nówki, ale ja dbam. Skutecznie dbam o te lampy, dlatego tak wyglądają. Słuchajcie, krótki live'ik. Właśnie. Polecam wszystkim z firmy K2. Oto o. Naprawdę środek do lamp zdaje egzamin. Ja ten środek stosowałem jakieś 2 lata temu i do tej pory ten środek był u mnie na lampach. A po czym to poznałem? Lampy mają taki, po jak się wypoleruje, to bo tu piszę po 3, po 5 minutach, żeby lampy wypolerować mikrofibrą. Lampa ma taki połysk, taki fajny fioletowo, zielony, taki fajny, taki promieniowy się robi. I ja wiem, że to jest, że ta powłoka jeszcze jest, ale ja właśnie wróciłem z myjni, lampę umyłem, odtłuszczone, wszystko pięknie. Był raz preparatem już pociągnięte. Ja to robię 2 razy preparatem najlepiej, nie żałować na lampy. Tylko to wtedy już po wypolerowaniu, po nałożeniu drugiej warstwy 30 minut trzeba odczekać i można to wypolerować. Co nie? Słuchajcie, ja co jeszcze mogę wam tu powiedzieć? Pamiętacie tą skrzynię automatyczną? Tu dalej graty leżą. Słuchajcie, ja zrobiłem 1300 km. Samochód się nie rozleciał, półosie nie cieknął, nic nie cieknie. Jest wszystko ok. Co jeszcze mogę powiedzieć? Spadła spalanie, już wcześniej mówiłem. 1300 km zrobiłem za 100, 200 zł liczę tam, 190 parę złotych. Nie liczę te 2-3 zł, co nie? 200 zł, 1300 km uderzyłem tym samochodem, bo byłem w Bieszczadach, więc naprawdę szacun, szacun, spalanie spadło na maksa. Co jeszcze mogę powiedzieć? No jestem zadowolony. Skrzynia nie huczy, nie szarpie, nie ten. Wszystko idealnie chodzi. Co jeszcze? Może tam z ciekawości, to jeszcze może jak będę miał chwilę czasu, to odpowietrzę sobie ten no, wysprzęglik, ale jest wszystko ok, więc nie będę się czepiał na razie, nie mam czasu na takie rzeczy. Na razie. Będzie tak jak mówię, wcześniej mówiłem, że będzie etap kamery. Wstawię tutaj kamerę przednią i tylną. Atrapę ściągnąłem. Będziecie pytać się, po co atrapy do lamp. No niestety, ja jak robię lampy czy coś, to ściągam, myję dokładnie lampy całe, a nie tylko częściowo tam. <clears throat> Także naprawdę polecam z K2 produkt do lamp, co nie? Ja już raz nałożyłem to. Moje lampy naprawdę wyglądają jak nówki.
Ja nałożyłem już raz ten produkt, poczekam 7 minut, wypoleruję to, nałożę jeszcze raz i zostawię, wypoleruję i tyle. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Czy będę sprzedawał ten samochód? Nie wiem. Chyba już zostanie u mnie. Nie wiem, zobaczę. Chyba że ktoś mi zapłaci takie pieniądze, że po prostu tyle, ile ja zechcę po prostu za ten samochód. I tyle, prawda? Ja wiem, że to jest stary samochód, to nie jest rakieta, ale jest ok. Dużo pracy w nim wsadziłem, więc komuś prezentów nie opłaca się robić, lepiej jeździć. Co jeszcze tutaj poprawię? Na pewno poprawię, bo samochód ma 180 tysięcy niecałe przejechane, 189 900 coś tam. Na pewno sterownik będziemy poprawiać, bo sterownik trzeba poprawić, bo sterownik jest zamontowany na silniku, a ja znam sposób i poprawiam firmę, czyli no, poprawiam producenta. Sposób jest łatwy do zrobienia i daje efekt, bo to jest sposób wypróbowany w poprzednim samochodzie. W Astrze mam G, co <clears throat> koledzy moi już naprawiali po 2-3 razy te sterowniki, a mój dalej jeździ, bo im się nie chce tak zrobić, jak ja zrobiłem. Po prostu proste, to nie ma co zdradzać. Odseparowałem sterownik od silnika. A w jaki sposób to zrobiłem? Banalny, prosty sposób. Słuchajcie, odkręcamy sterownik, dopasowujemy blachę, dwójkę, no trójkę, może być aluminiowa, może być nierdzewna, jaka tam nie pasuje. Odseparujemy. Te kable pozwolą odseparować te pół centymetra, centymetr od silnika bez żadnego problemu. Robimy uchwyt i przymocowujemy w tym miejscu. Uchwyt pod kątem, tak jak tam mam w samochodzie. Słuchajcie, chyba lepiej jak kable urżną się tutaj, ułamią, ja se polutuję, niż sterownik naprawiać. Ale te sterowniki są mocne, one padają z jednego względu. One nie padają, tak jak tu kurde na forum piszą takie bzdety, że szok. One nie padają z temperatury, mówię wam od razu. One są tak dobrze zrobione na temperaturę, że szok, ale padają z drgań. Tak, padają z drgań. A jak my odseparujemy ten sterownik od silnika, czyli po prostu nie będzie drgał, kabelki będą sobie chodziły, drgały, a sterownik będzie jak koń betonem stał prosto. To on będzie jeździł do końca, tak jak u mnie tam w Astrze. Tak mam zrobione <clears throat> w tej Astrze, tam mam ile? Gdzieś ponad 10 lat samochód mam. No mam, 15 nawet lat już samochód. I sterownik nie był naprawiany i właśnie w taki sposób jest zrobiony. Jak ja wam tłumaczę, co nie? Zrobicie sobie, nie wiem czego Opel tak skrzaczył, kurwa, mógł przesunąć, no głupota jest, no ale to jest szybki montaż, co nie? Silnik wjeżdżał producent razem z okablowaniem, z tym wszystkim już na tym. Kilka kostek tylko podłączają i tyle.
Także ja sobie tak zrobię, przerobię, że jak nawet sprzedam ten samochód, to ktoś będzie jeździł zadowolony, że jest tak zrobione, co nie? Nie będzie musiał naprawiać, proste. Także taki niedzielny live. Moje lampy już prawie przysychają. Pięknie widzę. Za chwilę 6 minut już nagrywam. 7 minut tam piszę wypolerować, to zaraz będziemy polerować to mikrofibrą. A mam mikrofibrę taką na takiej gąbce, takiej fajnej, może sobie przyjadę. A jak nie, to mikrofibrą taką normalną przejedziemy i tyle. Także tak to wygląda. Ja zabieram się do roboty, niedzielny taki weekend, zakonserwujemy lampy i tyle. Z tyłu lampę wypoleruję, też zakonserwuję i będzie ok. Także co ja mam wam jeszcze powiedzieć? No, happy, happy, jestem zadowolony. Samochód jeździ. Nie zgubiłem ani przodu, ani półosi, nic. Samochód ma przejechane, tak jak mówiłem, 1300 km po zmianie skrzyni biegów. Nie mam nigdzie wycieków, wszystko prawidłowo działa, tak jak ma być. Co tam jeszcze? Silnik chodzi, rewelacja. Gdzieś tam jak robiłem silnik, coś tam mi krytykowali, że ten nie wyjedzie z garażu. <laughs> A już zrobiłem 5-6 tysięcy, więc no ludzie się mylą do kwestii roboty samemu i w ogóle. Ktoś się przyłoży solidnie, to nie ma szans, to będzie jeździło i tyle. Także ja zabieram się do polerki, was żegnam i będzie pomału jakieś takie, idzie zimno, to coś tam będę sobie grzebał, co nie? Na pewno zrobię filmik z tego sterownika, jak to zrobić. Później będą kamery, przód, tył. Kamera będzie przód, tył. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Kupę śmiechu, no ale może wyjdzie. Nie będzie tak źle. Także ja się żegnam, zabieram się do polerowania i do nakładania jeszcze jednej warstwy K2. I zostawiam tak. Jutro nie będę jeździł samochodem, bo u nas deszcz nadają, niech se te lampy porządnie wysechną, odparują i będzie gitara. Także ja się żegnam, na razie, trzymajcie się, hej.